Ale ładny widok, prawda? No, prawda. Szkoda, że nie jesteśmy wystarczająco wysokie i nie możemy zobaczyć, czy jakiś delfinek nie przeskakuje. No, prawda. Mm, a może im zrobić małego psikusa? Dobra, zamknę je na klucz. Okej. Aha, chyba się nie zorientowały. Dobra, to ja zwiewam. Ech, do mojego pokoju, żeby nie było. Dobra, może się pomaluję jeszcze bardziej. A w ogóle to się przebiorę, tylko w co? Hmm. Może, żeby zdenerwować mamę, ubiorę to, co ona, bo mam akurat ten strój, co ona. Ale coś za różowo, yy, chyba zmienię zdanie. I ubiorę ten. Jest bardziej wygodniejszy. Jejku, od kiedy ja mam tak ramiona do tyłu? Dobra, żeby nie było widać, to może coś innego jeszcze założę. Niech będzie to. Dobra, tutaj już mniej to widać chyba. Ale zobaczcie, jak tutaj. Mm, no nie wiem. Dobra, zostawię to. O, już lepiej. Malujemy się. Ojejku, co tu robią moje kosmetyki? Dobra, nieważne. Mgiełka. Gdzie mój pędzelek? Mm. Jejku, ale ja mam tutaj bałagan. Sama przyznam. Okej, pomaluję się tak jak na Halloween, mimo że minął. Dobra, różu, żeby wyglądać jak taka trochę zaróżowiona. O, szminką zrobię, to będzie dobre. Jak ja wyglądam? No, średnio, ale może być. Jeszcze olejek. Dobra. No może sobie włosy rozczeszę. O, tak, tak. Ciekawe, co tam u dziewczyn, ale co mnie tak obchodzi, to wskakuję strój i idę na basen. No i jak wyglądam? Chyba okej. Dobra, biorę ręcznik, może być nawet ten. I idę na basen. Mam jeszcze jeden pomysł. Zrobię im bałagan w pokoju, żeby mama pomyślała, że to one. Dobra, tu jest okej nawet, dobra, ale tutaj rozrzucę wszystko. Klocki też.
O. Okej. Rozrzucę wszystko, bo one się wszystkimi zabawkami bawią. Czego ja nie pojmuję. Jak tak można. Dobra, to tak. Kredki też rozrzucę. Hoppy horsy też. Dobra. A to dam na łóżko. I mama pomyśli, że to są one, a nie ja. Dobra, zabieram mój ręcznik i zwiewam stąd. Okej, co by tu wziąć? Może to. Będę na tym sobie pływać. Okej. O, jak milutko. Ale w sumie... Dobra, na bombę! Ale fajnie. O nie, nie możemy wyjść. Jak to zrobić, żebyśmy wyszły? Nie wiem, ale chyba musimy wołać o pomoc. To wołajmy mamę i tatę. Okej. Mamo, tato! Mamo, tato! Słyszałaś coś? Właśnie wydaje mi się, że coś w domu nie gra. Dobra, jemy te lody szybko. I chodźmy do domu. No okej. Halo, coś tutaj się stało komuś? <gasps> Dziewczynki, jeju! Chodźcie, kto wam to zrobił? No właśnie, kto? Podejrzewam, że Kaja. O nie. Idziemy do niej raz, dwa, czy nie? Oczywiście, że tak, za mną. Kaja, młoda damo. Y, gdzie ona jest? Chyba na basenie. To idziemy tam. Możemy iść na początku do naszego pokoju? No pewnie, chodźmy. Co tu się stało? Dziewczynki, co wy zrobiłyście? No, my, co, jak to się stało? No właśnie, my tutaj nic w ogóle wstałyśmy, poszłyśmy na dół, no i ubrałyśmy się na początku, rzecz jasna. Zeszłyśmy na dół, no zjedliśmy śniadanie wspólnie i tutaj w ogóle nasza noga nie, ym, nie pows-, jak to się mówi? Po prostu mów, że wasze ciało tutaj nie było. I dopiero teraz. No właśnie, no to ciało nie było nasze, no. Trochę to nie ma sensu, wiesz? No wiem, ale one są małe, to niech tak mówią. To pewnie Kaja, my nie będziemy tego sprzątać, tylko ona. Ale nie mamy dowodów. Oj, mamy, tutaj są gdzieś ukryte kamery, to ją pewnie namierzyły. Ale fajnie! To teraz idziemy do tej Kai niezłej, psotnicy.
Dokładnie. Chodźcie za mną. Dzień dobry, młoda damo. Co wy tu robicie? I w ogóle skąd tu się wzięły dziewczyny? One były na dole. A nic im nie zrobiłaś przypadkiem? Kto, ja? No tak, ty. A co miałam im zrobić? Na przykład zamknąć je na balkonie. Co? Nic takiego nie zrobiłam, nie przypominam sobie. A to, że byłaś w naszym pokoju i no, i wszystkie rzeczy em, rozwaliłaś? I teraz ty będziesz musiała to sprzątać, wiesz? Dokładnie tak. I przydzielimy ci taką karę, że nie wiesz. Jaką niby karę, jak ja nic nie zrobiłam? Zrobiłeś. Mamy dowody na kamerach. Idę po telefon. Proszę bardzo, już mam telefon. No wychodź. No już. No i pokaż. Proszę bardzo. O. To nie ty przypadkiem? Czy jakieś powiesz mi, że elfy? No dobra, to ja byłam. No właśnie, to ty byłaś. I będziesz sprzątać za karę. Już to mówię drugi raz. Właśnie. A poza tym w makijażu się nie pływa, a tak w ogóle to się opukałaś po tym prysznicem, czy nie? E, no tak. E, jak zawsze nie. To e, kończysz z pływaniem i masz karę na elektronikę, na basen, spotkania z koleżankami i tylko nauka, książki i w ogóle same takie rzeczy są dozwolone. Hihi. Dobra, już idę sprzątać. No ale na początku możesz się wytrzyj i się napij zdrowego soku. A, i zakaz na słodycze jeszcze. Masz sok. Dzięki. A my, dziewczynki, może się pokąpiemy, co? Tak! No nie bądźcie tacy. Będziemy tacy, dopóki się nie nauczysz, że tak się nie robi. No dobra, przepraszam. I nie marudź, ale możesz sobie tu jeszcze poleżeć. Przynajmniej tyle. Masz jeszcze tego soku. A możemy w ubraniach się kąpać? No pewnie. Jej, na bombę! A my się poopalamy. Niech to... Znowu niepowodzenie. Kaja, rzucisz nam piłkę? Jasne, moje kochane siostrzyczki. Macie. Jejku. Jak zwykle wyszłam na tą, co, co wszystko zepsuła. A wy widzowie, jak myślicie? Zachowała dobrze się Kaja, czy źle? Bo ja myślę, że bardzo źle. Subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami oraz shortami. Pa, pa!